Poligon w Toruniu. To tutaj pod okiem dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej generała brygady Macieja Klisza i zastępcy dowódcy Gwardii Narodowej stanu Illinois generała Rodneya Boyda żołnierze WOT mogli pokazać, czego nauczyli się w Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej. Jednym z elementów ćwiczeń było działanie obserwatorów ognia i przy ich pomocy naprowadzanie lotnictwa na cele. Pozorowanego ataku dokonała załoga śmigłowca Sokół. Amerykanie mogli też zapoznać się z działaniem systemów bezzałogowych statków powietrznych Warmate. Drony polskiej produkcji są z sukcesem wykorzystywane przez siły zbrojne Ukrainy od początku wojny z rosyjskim agresorem.
We got two types of warhead, high explosive and fuel air. The set consists of the platform, launcher, ground data terminal. All this stuff fit into two backpacks.
Członkowie delegacji po krótkim przeszkoleniu mogli też poznać skuteczność granatników M72. Granatnik docelowo zastąpi wysłużone już w polskiej armii ręczne granatniki przeciwpancerne RPG-7.
Z punktu widzenia taktycznego dużo fajniejsza broń. Jeśli chodzi o przebijalność, 400 mm stali. To jest broń przeciwpancerna krótkiego zasięgu, od 20 do 200 metrów.
Działania poligonowe zaprezentowane przez terytorialsów były jedynie wstępem do podpisania porozumienia pomiędzy Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej w Toruniu a jego amerykańskim odpowiednikiem w Gwardii Narodowej USA. Podpisana umowa zakłada kontynuację dotychczasowej współpracy.
Territorial Defense Force, we've been working closely with them over the last 4 or 5 years.
Jako Gwardia Narodowa Stanu Illinois współpracujemy bezpośrednio z polskimi wojskami obrony terytorialnej od 4-5 lat i przez ten czas zauważyliśmy
Very, very capable. They've grown a lot over the last 4 or 5 years, which is demonstrated the between field survival technician to the Army Western.
zdecydowany wzrost możliwości uzbrojenia, zdolności, co mogliśmy dzisiaj zobaczyć tutaj na toruńskim poligonie.
So they have grown a lot, and we're proud to be part of that growth. So what today's agreement, what it does is basically extend our already existing partnership.
Porozumienie formalizuje już istniejącą współpracę szkoleniową pomiędzy Gwardią Narodową Illinois a Wojskami Obrony Terytorialnej i zawiera nowe możliwości, które możemy pomiędzy sobą wymienić w obszarach zdolności, wiedzy, treningu.
And so we're going to, we, the Illinois National Guard, is going to see just how much more we can contribute to the critical knowledge exchange of both services. So it just extends what we already established.
Podpisanie porozumienia nie jest podejściem rewolucyjnym, a podejściem ewolucyjnym, czyli będziemy kontynuować te szkolenia i to też było tematem mojej rozmowy z panem generałem Boydem. Skupiamy się przede wszystkim na szkoleniach, które Amerykanie określają, czy język angielski określa jako combat enhancement, czyli zwiększanie zdolności bojowych, zwiększanie zdolności operacyjnych żołnierzy lekkiej piechoty. I tutaj będę mówił przede wszystkim o szkoleniach z walki z celami pancernymi i opancerzonymi, javelin training w tym zrozumieniu, czyli doskonalenie naszych zdolności w operowaniu systemów javelin. Drugi ważny obszar to przede wszystkim zwiększanie zdolności naszych w prowadzeniu ognia snajperskiego. I trzeci ważny obszar, co udowodniła Ukraina, co było tak naprawdę od początku istnienia WOT-u naszym głównym obszarem szkolenia, to są szkolenia medyczne.
Od przyszłego roku planujemy poszerzyć to o szkolenia związane z obroną przed bronią masowego rażenia, szkolenia z zakresu zabezpieczenia logistycznego działań, Szkoleń związanych z doskonaleniem procesu dowodzenia na poziomie dowódcy sztabów batalionów oraz szkolenia związane z obserwatorami ognia. Zarówno instruktorzy amerykańscy, jak i moi instruktorzy każdorazowo po przeprowadzeniu kursów powtarzają, że najważniejsza dla nich jest wymiana doświadczeń.
This is a great opportunity for my training brigade over back in the States for my instructors to assist and share ideas and ways that they can instruct their service members to be better.
Widzimy to jako bardzo dobrą szansę na współpracę, kooperację, na wspólne dzielenie wiedzy, informacji i zdolności pomiędzy moimi instruktorami a Centrum Szkolenia WOT w Toruniu.
Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej w Toruniu w ramach rozbudowy swojego potencjału współpracuje również z sojusznikami z krajów europejskich: Wielką Brytanią, krajami bałtyckimi, Szwecją czy Norwegią. Rocznie w ramach cswot przeszkolonych jest około 2,5 tysiąca żołnierzy. Paweł Kurek, Polskie Radio 24.pl.